Dobra, afera Czesiowa. Na czym polega? Afera polega na tym, że administracja zabrała możliwość bez sprzecznego odebrania życia jednemu z członków organizacji grupy Spadino. Co to znaczy? Oznacza to tyle, że w momencie, kiedy dostaniemy jakkolwiek logiczne dowody w postaci nagrań, screenów i całej reszty, w momencie, gdy dostaniemy odpowiednie dowody na to, że jest podstawa IC do zamordowania chłopa, a nie to, że ktoś w Discordzie dostał informację, nie to, że ktoś kurwa przyniósł info z dupy, na zasadzie, że przyszła kurwa jakaś Bianka 321 i powiedziała, no panie, to spoko.
Jasiu.
A wtedy możemy pomyśleć nad wydaniem zgody na FCK. Dlaczego tak, a nie inaczej? Tak, a nie inaczej z tego powodu, że gracze, którzy tam są w tej organizacji, dopuszczają się czynów, które my uznajemy jako metagaming i które nie są zgodne z zasadami roleplayowymi. O co chodzi dokładnie? Przykład. Discord, na którym posiadają rozpisane rzeczy dostępne dla każdego członka, niezależnie kiedy dołączył, z rozpiskami, to trzeba na jaki napad, jakby wiecie, tego typu rzeczy, nie? Jakby zaczynasz od podstaw, czyli metagame. No bo trzymają rzeczy, inni się mogą dowiadywać z Discorda, rozprzestrzeniają informacje. Druga, typiara bierze z Discorda od Czesia i na przykład jest jakiś gracz, nie? Podlećmy sobie do jakiegoś ziutka. Tu jest jakiś ziutek i ona robi tak. Robi sobie screena chłopa, wysyła to na Discordzie i się pyta, czy to jest ten typ, którego ma porwać. Kumasz? No to jak my mamy zostawić, typa, który poddaje pod wątpliwość jakąś akcję bez odpowiedzi i reakcji? Po czym na czacie u Czesia jakiś typ pisze coś takiego. No, adminek jeszcze nie admina nie ma na szczęście na drugim Discordzie, czy coś w stylu. Nie pamiętam już, co to było. Ale siedzi chłop u niego na czacie, a oni IQ kłody i pisze tak. No, ale admina nie ma na drugim Discordzie, po tym jak wypierdolimy im pierwszego Discorda. O czym? Dodatkowo, w momencie, kiedy była akcja z jakimś chłopem i dostali bany, to po 2 dniach, bo my sobie weszliśmy w logi Discorda, podali wszystkie kanały. Znaczy może nie wszystkie, ale pousuwali część kanałów, na których mógł być dostępny na game. No generalnie my tym ludziom nie ufamy, nie? Tej ekipie. Uważamy, że jest to ekipa, która bez żadnych nagrań i dowodów to nie dostanie zezwolenia na żadne FCK. No. Czemu my tego nie banujemy? No przecież dostali bany. Jest bany czy co? Masz jakieś styki w mózgu popalone? Stary cię kołyską przygniótł, jak miałeś 3 lata, czy o co by? Ja napisałem o usunięcie z tabletu tylko i wyłącznie to, że oni mi omertali i to była ich decyzja. Ja nie wiem, co zostało. Wiem, że jest farmazoniarstwo ogólnie ostatnimi czasy bardzo mocno ciśnięte na streamach. Strzelam, że to nie jest jakby zamierzony jakby cel streamerów, że oni sobie dobra, kurwa, od dzisiaj pomawiam ludzi, tylko powtarzają jakąś narrację, co do której nie mają pewności. Jeżeli chodzi o ekipę Japońców, To w tej ekipie jest tylko jeden administrator, który osobiście, ja z nim od 2-3 dni temu gadałem. Wczoraj z nim gadałem, przedwczoraj z nim gadałem, który dosłownie siedzi w kur na to, co Japońcy odpierdają. Jakby on nie, <laughs> bo tam jest coś takiego, że oni mają jakieś plecy o administracji i jest jakaś kolesiuwa. Jakby była jakaś kolesiuwa, to chłop by nie siedział na Discordzie i nie miałby ochoty im łbów porwać i nie uczestniczyłby w banowaniu tych ludzi. Dosłownie, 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 nie? Więc tamtemu typowi została zdjęta omerta i tak dalej, bo my nie jesteśmy przekonani co do jakości posiadanych dowodów przez ekipę Czesia, no. Jak przyjdą i pokażą nagrania, proofy na dowody, które nie są że przyjdzie jakiś ziomek i powiedział, że coś widział albo słyszał, to wtedy pogadamy, nie? Jeżeli będą jakieś rzeczywiste dowody na to, żeby komuś FCK wpierdolić. Bo na dzień dzisiejszy to wygląda tak, że Czesio przychodzi sobie raz na 3 miesiące na serwer, 2 FCK lub 3 FCK i w sumie to chuj ma jakieś informacje. I administracja też siedzi i mogę tutaj zdradzić, albo nie mogę, ale że siedzą pod że Czesio się zalogował na serwer i miał informację o tym, że Tina się puszcza z jakimś chłopem z dupy. Nie wiadomo skąd. Kumasz? Prawdopodobnie z Discorda. Nie wiadomo, czy ktoś do niego podszedł na serwerze InTouch i powiedział: Spadino, bo twoja dziewczyna Tina, no ale loguje się na serwer i on szuka chłopa, bo ma informację i chuj. No i tu są te problemy. Tu się zaczynają te problemy. Dlatego oni nie dopuszczają do tego, żeby ktoś przyszedł i sobie FCK robił z trąby po 3 miesiącach. No bo kurwa, halo. Jak nie masz informacji stricte IC, to jakby nikt nie będzie siedział i udawał, że czegoś nie widzi. Jeżeli jest inaczej, to on może napisać ticket do FCK, w którym zawrze wszystkie dowody na chłopa, który chce użyć i które będą w oczach administracji legitne i wtedy dostanie zgodę, ale do tego momentu nie ma zgody na jego FCK. Nie ma zgody na jego FCK, bo jest za dużo wątpliwości co do jakości rozgrywki, kurwa, tej grupy. I tyle. Ale Tina się nie puściła, No tak, ale jakby wiesz, o co chodzi. O ten same przejście informacji IC. Na zasadzie loguje się Spadino i on wie, że Tina się z jakimś typem buja. Banger. Ja też się dzisiaj napisałem, bo ja dzisiaj robiłem te do trailera rzeczy, inne rzeczy, stronę stawialiśmy już w i Czesio do mnie pisze o tę sprawę. Ja mówię, tak, jak my mamy nie poddawać pod wątpliwość czegokolwiek, co twoja grupa wysyła w momencie, kiedy typiara w Discordzie się pyta, czy to jest ten typ. Robiąc sobie screena. Kurwa. By do kogo ty masz problem? Do nas? Nie do tej typiary, która jest, nie wiem, rozsądna i nie potrafi w roleplay grać. I pyta się na Discordzie, czy ten typ to jest ten typ. Dosłownie metagaming uprawia. Dosłownie uprawia metagaming. No, I potem będzie, no ale cała grupa taka nie jest. No dobra, tylko jak u Pabla oficjalnego Galaxy to może nie odpierdolą 100% ludzi, ale odpierdolą 50% ludzi i łatka do Pabla oficjalnego się przykleiła, czy nie? No właśnie. No właśnie. Więc ja radzę posprzątać sobie w ekipie i naprostować ludzi, ich oduczyć złych nawyków, a potem wymagać, żeby ktoś nie patrzył, że tak powiem, krzywo na jakieś akcje, które ta ekipa robi, bo dosłownie ta ekipa swoimi jakby poczynaniami na to zapracowała. No najzwyczajniej w świecie to zapracowali na to. To nie jest efekt uwzięcia się na kogoś, to jest efekt tego, że ktoś coś zgłosił administracji i administracja zauważyła w tym problem. Jak to działa, że wycofnęliście akcję z SS-a z października i niby to metagaming był w momencie porwania? Ja nie wiem, co zostało cofnięte, bo ja w tym nie brałem udziału. Ja ci mówię, jakie jest stanowisko, jeżeli chodzi o Omertę. Jeżeli chodzi o wyciągnięcie tego typa z bunkra, nie wiem, na jakiej podstawie to zostało cofnięte, nie wiem, czy ktoś to cofnął słusznie, czy ktoś to cofnął niesłusznie. Jeżeli to cofnął niesłusznie, to będziemy to rozpatrywali, ale na początek trzeba napisać ticket, w którym jest to podnoszone, najlepiej zgłoszeniowe na administrację i my wtedy to sobie sprawdzamy. Ale w momencie, kiedy typiara, czy tam ludzie dostali dosłownie, ekipa Spadino, 2-3 dni temu z 10 osób wyjebała na bana za Discorda, za informacje na Discordzie, które trzymali. To nie pomaga. Gramy tak. Tak, jak ten typ coś zrobi, to się reszta pociągnie. Tylko Czesio mi pisze, nie no, bo ten typ się rozpiera do innych organizacji. A ja mówię, dobra, a pokaż mi dowód na to. I nie dostałem do teraz. No ale co z tego, Onarek? Skoro się zapytała na Discordzie, to mogła równie dobrze ta wiadomość doprowadzić do metagamingu. Mnie to nie interesuje, jakby kiedy była ta wiadomość napisana. Typiara jest metagamerką, więc poddajemy pod wątpliwość jakość jej rozgrywki i informacje, które przemycała przez ten cały czas, rozumiesz? Ja nie wiem, na jakiej podstawie ktoś cofnął akcji, kurwa. Jak, nie wiem, bo może jesteś upośledzony i kurwa tego, co mówię i nie rozumiesz tego, co mówię. Ja ci mówię, za co została cofnięta omerta. Zobacz streama Nitra.
No ale nie.
Już pomijając ten fakt, czy ktoś będąc wysoko w hierarchii przechodzą do innej ekipy, to jest instant na FCK. Nie wiem, człowieku, ticket od tego jest, żeby takie rzeczy rozpatrywać. Nie wiem, wbijcie sobie do głowy. Ja nie grałem w tej ekipie. Ja nie znam tej sytuacji, tej ekipy, tego, jak to wyglądało. To znają gracze. Jeżeli gracze chcą pozwolenie, to mają odpowiednio napisać ticket z odpowiednimi dowodami. Wtedy my się z tym możemy zapoznać. Niekoniecznie ja, administracja, i rozpatrzyć ten problem. Ja nie będę się wypowiadał na tematy, o których pojęcia nie mam żadnego. Więc jak ty mnie przyjdziesz i zapytasz, wyjeb... Po drodze się mogło wydarzyć 10 tysięcy rzeczy, które cokolwiek zmieniły w tej rozgrywce.